Po drugie, na pewno warto zwrócić uwagę na fakt, że adresy długoterminowe aktualnie bardzo chętnie skupują bitcoina, no i robią to tak naprawdę najchętniej podczas bieżącego cyklu. No a idąc dalej, za pozytywną informację na pewno można uznać tą pokazującą nam wpływy do e, tak zwanych wielorybów, czyli do dużych portfeli bitcoinowych. No i tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację i o tyle, o ile te stare portfele bitcoinowe od dłuższego czasu swoje bitcoiny akumulują, no to tutaj warto zwrócić uwagę na fakt, że w ostatnim czasie pojawiło się również dużo nowych portfeli, które również bardzo szybko te bitcoiny skupują. Także mówimy tutaj potencjalnie o nowej sile nabywczej, która może nam wypchnąć cenę bitcoina w górę. No i idąc dalej, mamy również bardzo ciekawą sytuację na wykresie bitcoina, ale nie tego do dolara, a bitcoina wycenianego w złocie. No tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na fakt, że złoto osiągnęło swoje nowe A T H na poziomie niespełna trzech tysięcy dwustu dolarów. No